Mieszkańcy pytani o najważniejsze daty świąt patriotycznych na pierwszym miejscu wymieniają jedenastego listopada, czyli Dzień Niepodległości, oraz pierwszego września, dzień wybuchu drugiej wojny światowej. pierwszego września to data, którą Polacy upamiętniają, by złożyć hołd ofiarom wojny. W tym roku olsztynianie zgromadzili się na cmentarzu wojskowym.
Począwszy od kampanii wrześniowej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, polscy żołnierze dawali dowody nadzwyczajnego męstwa. Po raz kolejny potwierdziło się zdanie, że Polskę można zniewolić, ale Polaków nie można pokonać. Walczyliśmy na wszystkich frontach tej wojny. Wszędzie tam przelewała się polska krew, a nasz szlak bojowy znaczyły wojenne krzyże.
Kilka słów o historii. pierwszego września wojska niemieckie przekroczyły granice Polski, rozpoczynając drugą wojnę światową. Punktualnie o godzinie czwartej czterdzieści pięć nastąpił atak niemieckiego pancernika Schleswig-Holstein na polską wojskową składnicę tranzytową na Westerplatte. Wojna pochłonęła ponad pięć milionów ofiar wśród ludności Polski, w tym trzy miliony polskich Żydów. Ten największy w historii konflikt zbrojny trwał do drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Według szacunków zginęło w niej od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu ośmiu milionów ludzi. Uczestnicy uroczystości w Olsztynie wyrazili swój szacunek wszystkim poległym, tradycyjnie składając wieńce i zapalając znicze pod obeliskiem upamiętniającym pochowanych na cmentarzu wojskowym.